Witajcie! Aktorzy będący w świetnej formie fizycznej zawsze przyciągają uwagę. Mężczyźni ich podziwiają, kobiety się zachwycają. Nie zapominajmy jednak, że siła to nie zawsze napompowane ciało i mięśnie, na których koszula aż się rozchodzi. Często to zwinność, sztuki walki i szybkość. W dzisiejszym wideo pokażemy 13 aktorów, którzy zadziwiają swoimi rozmiarami. Zaczniemy od najmniejszego, oczywiście w cudzysłowie, żelaznego Arniego. Arnolda Schwarzeneggera nie trzeba nikomu przedstawiać. To jeden z najbardziej znanych kulturystów na świecie. W wieku 19 lat zwyciężył w konkursie Mr. Europe, potem pięciokrotnie otrzymał tytuł Mr. Universe i siedmiokrotnie Mr. Olympia. Swoimi filmami Arnold spopularyzował kulturystykę na całym świecie. Jego wzrost w młodości wynosił 182 cm, a waga od 105 do 107 kg. Zaskakująca była także jego rzeźba ciała, objętość bicepsów oraz klatki piersiowej, dzięki czemu wydawał się prawdziwym Herkulesem. Wokół nazwiska Schwarzenegger często wybuchały skandale. Jeden z nich związany był ze stosowaniem sterydów anabolicznych. Sam Arnold w trakcie swojej kariery sportowej nigdy nie ukrywał stosowania farmakologii i wielokrotnie wypowiadał się na ten temat. O konkretnych środkach, które według niego samego pomogły mu zyskać jedynie dodatkowe 5% masy mięśniowej, nigdzie nie wspominał. Przystojny Chris Hemsworth to jeden z najsilniejszych Avengersów, Thor. Chris mógł pochwalić się dobrą atletyczną formą jeszcze przed rozpoczęciem pracy do roli. Aktor to wieloletni zwolennik zdrowego trybu życia, fan boksu, a także surfingu. Spędza na wybrzeżu dużo czasu z żoną i trójką dzieci, co regularnie pokazuje na swoim koncie na Instagramie. W momencie rozpoczęcia przygotowań do zdjęć waga Hemswortha wynosiła 90 kg przy wzroście 191 cm. Aby ucieleśnić obraz Thora na ekranie, to nie wystarczyło. Dzięki ciężkim treningom oraz diecie Chris zauważalnie przybrał na wadze do 105 kg. Kolejny superbohater, tym razem z uniwersum DC, czyli Aquaman, czy inaczej Khal Drogo z Gry o Tron, a w prawdziwym życiu Jason Momoa. Na pewno nie jest gorszy, a nawet o 2 cm wyższy od swojego skandynawskiego odpowiednika Thora. Jego wzrost to 193 cm i w przeciwieństwie do Chrisa, Amerykanin z godną pozazdroszczenia stałością udostępnia fanom nagrania i zdjęcia pokazujące jego zdolności fizyczne, które wydają się niemal nieograniczone.
Przed zagraniem swojej pierwszej roli w Słonecznym Patrolu Momoa spędził prawie rok, prowadząc udaną karierę modela, którą otworzył przed nim projektant Tokeo Kobayashi w 1998 roku. Rok później Jason zdobył tytuł Hawaii Model 1999. Jeśli wysocy aktorzy przyciągają wzrostem i talentem, Hulk Hogan może również zadziwić widzów naprawdę potężną energią. To nie słynny bohater komiksów Marvela, Green Hulk. Mówimy o gwieździe Hollywood, której prawdziwe nazwisko brzmi Terry Bollea. Wzrost aktora zapaśnika to 193 cm, czyli sporo jak na dzisiejsze standardy. Swoją drogą, kiedy Hulk uprawiał wrestling, aby przyciągnąć publiczność i dla podsycenia ekscytacji w przeddzień gali, organizatorzy nieco przesadzili z jego wymiarami, przekonując wszystkich, że wzrost Hogana to 201 cm. Prawdziwy debiut Hulka Hogana jako aktora miał miejsce w 1982 roku. Film Rocky 3 przyniósł mu sławę, a epizodyczna rola Thunderlipsa stała się kluczowa i pomogła w przyszłości szybko piąć się po szczeblach kariery. Swoją drogą to właśnie postać Hulka w zamyśle reżysera miała pomóc widzowi zrozumieć błahość fizycznych warunków bohatera granego przez Sylwestra Stallone, a jednocześnie podkreślić jego hart ducha i ambicje. Hogan dostał później zaproszenie do pracy w serialu Grom w raju, a dalej zagrał jedną z głównych ról w komedii rodzinnej Muskularny Święty Mikołaj. Szwed Dolph Lundgren mierzy prawie 2 metry. Jego wzrost w najlepszych latach wynosił 193 cm. Przede wszystkim dał się zapamiętać z roli radzieckiego boksera Ivana Drago w czwartej części filmu Rocky. Był szczupłym nastolatkiem, ale zajęcia karate i treningi na siłowni to zmieniły. Lundgren zdobył tytuł Szwedzkiej Federacji Karate i utrzymał go przez 3 lata, a także pełnił funkcję kapitana szwedzkiej reprezentacji karate. Aktor regularnie pojawia się w hollywoodzkich projektach kasowych, mimo że kino to dla niego zajęcie drugorzędne. Dave Bautista, najbardziej znany z roli potężnego członka Strażników Galaktyki Draxa Niszczyciela. Ten amerykański aktor to były zawodowy zapaśnik, mistrz mieszanych sztuk walki i fan kulturystyki. Dlatego zawsze utrzymuje doskonałą formę fizyczną i po prostu był gotowy do swojej roli. Przy wzroście 195 cm waży około 126 kg. W ostatniej części filmu zauważalnie się poprawił.
Najpopularniejszy i najbardziej opłacany aktor to Dwayne The Rock Johnson, znany z głównej roli w filmie Black Adam. Jego wzrost to 196 cm, jednak oprócz wzrostu ma także imponujące mięśnie, co uzasadnia jego pseudonim. Trenuje od najmłodszych lat, będąc także zawodnikiem futbolu amerykańskiego. Uprawiał również zapasy, a teraz The Rock trenuje kilka razy dziennie i utrzymuje dietę, dzięki czemu ma dobrą masę ciała. Michaela Clarka Duncana wszyscy najlepiej zapamiętali z roli w Zielonej Mili i oczywiście z roli Kingpina w Daredevil. Aktor w młodości aktywnie uprawiał sport, potem zainteresował się kulturystyką, poza tym trenował także mieszane sztuki walki. Dzięki znakomitej budowie ciała u szczytu formy jego waga wyniosła 142 kg przy wzroście 196 cm. Najpierw pracował jako ochroniarz w klubach w Chicago, dopóki go nie zauważono i nie zaproszono do kina. Wśród licznych sportowców i kulturystów z Europy, którzy stali się gwiazdami Hollywood, widzowie mogą pamiętać Niemca Ralfa Müllera. Oczywiście nie osiągnął sławy porównywalnej z tą, jaką zdobył Arnold Schwarzenegger, ale zagrał w poważnym filmie, który otrzymał Oscara jako najlepszy film roku. Rola w Gladiatorze stała się najważniejszą w jego karierze. Przy wzroście 197 cm waga mężczyzny osiągnęła 128 kg. Czas na naprawdę ciężkich zawodników ze wzrostem przekraczającym 2 metry. Zacznijmy od Martina Forda, który zajmując się kulturystyką, szybko wyrobił sobie markę w branży fitness. Ford stał się powszechnie znany ze swojej budowy ciała, a szczególnie masywnych rozmiarów i muskulatury przy wzroście 230 cm i masie ciała przekraczającej 150 kg, której większość przypada na mięśnie. Brał udział w różnych zawodach kulturystycznych, zgromadził znaczną rzeszę fanów w mediach społecznościowych, a potem zaczął grać w filmach. To on wcielił się w postać o pseudonimie Koszmar, który w filmie Bojka Undisputed 4 przeciwstawił się niepokonanemu Jurijowi Bojce w ostatecznym starciu. Martin nie zawsze był taki ogromny. W młodości rówieśnicy dokuczali mu ze względu na jego niską wagę. W wieku 20 lat aktor zdał sobie sprawę, że czas to zakończyć i zapisał się na siłownię. Od tego czasu się z nią nie rozstaje, chcąc stać się jak największym.
Na trzecim miejscu ze wzrostem 206 cm i szalonymi rozmiarami uplasował się Hafthor Julius Bjornsson. Zagrał Gregora Clegane'a, zwanego Górą, w popularnym serialu Gra o Tron. Otrzymał też rolę w filmie Kickboxer Returns z 2016 roku. Profesjonalną karierę sportową Bjornsson rozpoczynał w 2006 roku jako koszykarz. Grał jako środkowy w islandzkich klubach. Po kontuzji kolana wycofał się z koszykówki. Od 2008 roku przekwalifikował się na sporty siłowe, po czym dziesięciokrotnie uznano go za najsilniejszego człowieka na Islandii. Drugie miejsce należy do Kevina Scotta Nasha, który wcielił się w rolę superzłoczyńcy w filmie The Punisher z 2004 roku. Kevin, podobnie jak Bjornsson, zaczynał od zawodowej koszykówki, gdzie zerwał więzadło krzyżowe przednie. Następnie przez 2 lata służył w armii amerykańskiej, po czym postanowił spróbować swoich sił w zapasach, gdzie szło mu całkiem nieźle. Kevin pięciokrotnie zdobył tytuł mistrza świata wagi ciężkiej. Jego wzrost w młodości wynosił 218 cm, a waga 142 kg. Prawdziwy gigant to australijski aktor Nathan Jones. Jego wzrost to 211 cm, a waga 150 kg. Przed sukcesem Jones usłyszał wyrok 16 lat więzienia za 8 napadów z bronią w ręku. Za kratkami zainteresował się kulturystyką. Odzyskał wolność w wieku 25 lat, całkowicie porzucając przeszłość. Rozpoczął karierę w sportach siłowych i zapasach. W 1995 roku Nathan zdobył Mistrzostwo Świata w trójboju siłowym. Po raz pierwszy zagrał epizodyczną rolę w filmie First Strike z 1996 roku, gdzie jako ochroniarz zmierzył się z samym Jackie Chanem. Wszyscy zapamiętali go jednak z roli gigantycznego wojownika w filmie Troja, którego Achillesowi udało się pokonać jednym ciosem miecza. Po 11 latach udało mu się wystąpić w hitowej produkcji Mad Max na Drodze Gniewu w roli potwornego Rictusa Erectusa, ogromnego syna nikczemnego władcy. Można go także zobaczyć w roli ekstrawaganckiego Akuna w Conanie Barbarzyńcy z Jasonem Momoą oraz jako Enkidu, gliniany golem, który pełni rolę obrońcy w Królu Skorpionie, Księdze Dusz. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i podzielić się z nami swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!